Dlaczego niektóre obecności przeszywają nas tak, jakby były niewidzialnymi nożami? Dlaczego rozpaczliwie próbujemy udowodnić swoją wartość tym, którzy nawet nas nie dostrzegają? I co z nas pozostaje, kiedy to, kim jesteśmy, zależy całkowicie od pragnienia drugiego człowieka? Ludzie szybciej zapominają śmierć ojca niż utratę majątku. To zdanie Machiavellego, rzucone jak jad, kryje jedną z najciemniejszych prawd o ludzkiej naturze. Próżność jest silniejsza niż żałoba. Pragnienie uznania głębsze niż ból. Wyobraź sobie teraz, wchodzisz do jakiegokolwiek miejsca. To nie musi być impreza ani bar. Może to być korytarz, winda. I wtedy ją widzisz. Ona nic nie mówi. Ale jej oczy, to te oczy te zatrzymują się na tobie o sekundę dłużej niż powinny. W tej chwili coś w tobie pęka. Zaczyna się ciche trzęsienie ziemi. Serce przyspiesza, ego się budzi, całe ciało reaguje jak pies wyczuwający aprobatę. Zaczynasz wymyślać pretekst, by się zbliżyć. Dopasowujesz ton głosu, poprawiasz postawę, uśmiechasz się bardziej niż trzeba i z każdym wykonanym krokiem ty tracisz coś niewidzialnego. Stałeś się przewidywalny, stałeś się zwyczajny, oddałeś się, nawet o tym nie wiedząc. To jest pułapka. I właśnie w tym miejscu Machiavelli zaczyna szeptać do tych, którzy potrafią słuchać. O wiele bezpieczniej jest budzić lęk, niż być kochanym, jeśli trzeba wybierać jedno z dwojga. Ale co, jeśli nie mówimy o królestwach, wojnach ani polityce? Co, jeśli terytorium stanowi ludzka żądza, ten zaminowany obszar, w którym miłość, władza i strach stapiają się w milczeniu? Niewielu wie, że za publicznymi stronami księcia istniały idee, których nigdy nie wydrukowano. Przynajmniej nie wprost. Machiavelli rozumiał coś, czego większość mężczyzn dziś nie pojmuje. Ten, kto goni, przegrywa. Ten, kto przyciąga, panuje. Nie z podłości, lecz z emocjonalnej fizyki, z egzystencjalnej grawitacji. I właśnie tę grawitację, ten niewidzialny, cichy środek ciężkości, będziemy teraz wydobywać. W kolejnych akapitach nie nauczysz się trików, które mają robić wrażenie. Nie zapamiętasz gotowych zdań ani płytkich formuł. Przejdziesz przez gęstą i surową ścieżkę, gdzie obłęd spotyka się z jasnością, a jedynym wyjściem będzie porzucić wszystko, czego cię nauczono o byciu pożądanym. Poprowadzę cię do samej krawędzi przepaści, w której rodzi się prawdziwy magnetyzm. Ale zanim... Odpowiedz mi w ciszy, czy jesteś gotów przestać istnieć jedynie jako odbicie w jej oczach i wreszcie stać się własnym słońcem, przed którym nawet najzimniejsze planety muszą krążyć? Jeśli tak, weź głęboki oddech i chodź ze mną. Wszystko zaczyna się od minimalnego gestu, od spojrzenia, od uśmiechu, który interpretujesz jako zaproszenie.
To prawie niezauważalne, ale coś w tobie reaguje. Nie jest to racjonalne, to atawistyczne, jakby stary nerw zakorzeniony głęboko w twoim mózgu budził się na obietnicę bycia przyjętym. I wtedy, nie zdając sobie z tego sprawy, zaczynasz się dopasowywać, regulujesz ton głosu, dobierasz słowa ostrożnie, próbujesz być interesujący, zabawny, pewny siebie. Ale za każdym gestem pulsuje jedna cicha wiadomość: proszę, zechciej mnie. Tu zaczyna się załamanie. To pierwszy błąd i najbardziej niewidoczny. Bo przebiera się za charyzmę, chowa się w uprzejmości, a w rzeczywistości jest to uległość zapakowana w dobre intencje. Wierzysz, że przypodobanie się jest drogą, że okazywanie zainteresowania jest szlachetne, że bycie dostępnym jest oznaką dojrzałości emocjonalnej, ale jest w tym wszystkim okrutny szczegół. Jej nieświadomość nie reaguje na twoją intencję, reaguje na twoją energię, a energia walidacji pachnie strachem. Filozof Pascal powiedział kiedyś: człowiek jest tylko trzciną, najsłabszą w naturze, lecz trzciną myślącą. Może miał rację, ale ja bym dodał, trzcina, która myśli za dużo, zgina się za okruchy uwagi. Za każdym razem, gdy próbujesz udowodnić swoją wartość, mimowolnie wzmacniasz ideę, że nie jest ona oczywista. A to, co nie jest oczywiste, musi zostać zdobyte. A to, co musi zostać zdobyte, nigdy nie dominuje. Zobacz, on Machiavelli nie pisał do kochanków, pisał do książąt. Ale miłość, gdy patrzy się na nią chłodno, jest tylko kolejnym polem bitwy o symboliczną władzę. Ten, kto za wszelką cenę chce być kochany, staje się sługą cudzego pragnienia. Czy zauważyłeś, że mężczyźni, którzy najbardziej cierpią z powodu miłości, to zazwyczaj ci najbardziej dostępni? Odpowiadają szybko, zawsze są gotowi, rezygnują ze swoich zobowiązań, by zmieścić się w jej czasie, a kiedy ona znika, pytają: przecież zrobiłem wszystko dobrze. Tak, zrobiłeś, ale dobrze, mój drogi, to nie to samo, co skutecznie. Miłość nie szanuje logiki, pożądanie nie jest etyczne, a przyciąganie jest dzikie. Teraz słuchaj uważnie. Istnieje brutalna różnica między byciem dobrym mężczyzną a byciem mężczyzną magnetycznym. Dobry mężczyzna próbuje, stara się, dostosowuje. Magnetyczny mężczyzna jest. Dlatego w wielu przypadkach ona śmieje się z twoich żartów, odpisuje na wiadomości, wychodzi z tobą, ale coś w niej nie płonie. I sama nie potrafi powiedzieć dlaczego, ale ty wiesz, bo oddałeś wszystko, zanim w ogóle zostałeś zaproszony do wejścia, bo twoja obecność przyszła zapakowana w niepokój, a nie w obfitość. Pamiętasz, kiedy ostatni raz się zakochałeś? Pomyśl o tym momencie, w którym czułeś, że jesteś prawie tam. Ona dawała sygnały, odpisywała, ale wystarczył jeden krok za daleko. Odrobina więcej odsłonięcia, odrobina więcej intencji i wszystko ostygło, jakby urok pękł i pękł.
Bo urokiem była tajemnica nieobecności. Złamałeś napięcie, wtargnąłeś w narrację, przestałeś być zagadką i stałeś się otwartą książką, której nikt nie ma ochoty czytać ponownie. Ale teraz przychodzi część najciemniejsza. To nie tylko ona traci zainteresowanie. To ty zaczynasz tracić samego siebie. Im bardziej formujesz swoje słowa, tym bardziej oddalasz się od własnej istoty. Im częściej korygujesz swoje kroki, by się przypodobać, tym dalej odchodzisz od swojej misji. I pewnego dnia, nie zauważając tego, budzisz się otoczony ciszą, nierozwiązanymi wiadomościami, wspomnieniami o sobie z czasu, gdy byłeś jeszcze cały. To jest niewidzialna pułapka walidacji. Ona nie zabiera cię naraz. Wydrąża cię powoli, aż to, co zostaje, jest tylko odbiciem. Sympatycznym, miłym, uprzejmym i całkowicie zapominanym. Teraz zatrzymaj się. Zamknij na chwilę oczy. Poczuj różnicę między działaniem po to, by zostać wybranym, a byciem tak zakorzenionym we własnej prawdzie, że świat wybiera cię jako coś nieuniknionego. Od teraz schodzimy głębiej, bo pytanie, które pozostaje, nie brzmi, jak się przypodobać, ale raczej jak stać się taką obecnością, której nikt nie śmie zignorować, nawet gdy nie wypowiadasz ani jednego słowa. A to zaczyna się od pustki. Zanim przejdziemy dalej, czy wiedziałeś, że istnieje coś bardziej niebezpiecznego niż porażka? To cicha stagnacja. Uczucie, że jesteś ciągle zajęty, ale nigdy naprawdę spokojny. Ciągle dążysz, a jednak nie masz jasności, dokąd zmierzasz. Dzieje się tak dlatego, że wiele osób próbuje zmieniać rzeczy na zewnątrz, bez odbudowy podstaw mentalnych, które to wspierają. Jest mniej znany proces, który nauczy cię właśnie tego, jak dostroić myśli, decyzje i zachowania do jasnego celu i stabilnego umysłu. To podejście opiera się na filozofii stoickiej i nauce o zachowaniu i pomogło wielu osobom przejść od chaosu umysłowego do życia pełnego obecności, autonomii i wyraźnej drogi. Nakręciliśmy wideo krok po kroku i opublikowaliśmy je na naszej stronie. Możesz je obejrzeć już teraz, skanując kod QR na ekranie lub klikając link w opisie albo w przypiętym pierwszym komentarzu poniżej. Wyobraź sobie, że stoisz naprzeciw kogoś, kto niezwykle cię pociąga. Ona tam jest, kilka metrów dalej, zauważa cię, uśmiecha się i wszystko w tobie krzyczy idź, ale zamiast tego nie robisz nic. Pozostajesz, cały, cichy, nieruchomy na zewnątrz, ale niewzruszony w środku. To nie jest tchórzostwo, to jest panowanie nad sobą. Większość mężczyzn reaguje na impuls. Biegną, mówią, próbują, jak laboratoryjne szczury zahipnotyzowane obietnicą okrucha uwagi. Ale istnieje rzadki typ mężczyzny, który, czując ten sam impuls, transmutuje energię. On trzyma ogień i się nie parzy. I dokładnie w tym punkcie rodzi się magnetyczna pustka. Ta technika, jeśli w ogóle można tak to nazwać, nie może być nauczona jak trik. Musi zostać ucieleśniona. Jest jak grawitacja. Niewidzialna, ale niemożliwa do zignorowania.
Machiavelli, choć nie pisał o relacjach, zostawił nam cenną wskazówkę. Ludzie co do zasady sądzą bardziej oczami niż rękami. Wszyscy widzą, czym się wydajesz, niewielu czuje, kim jesteś. A co się dzieje, kiedy ktoś nie rusza się w stronę pragnienia, kiedy zamiast gonić pozostaje w milczeniu? Ona widzi, ale nie rozumie. Czuje, ale nie potrafi rozszyfrować. I ta zagadka rodzi niepokój, którego zwykły mężczyzna nigdy nie wywoła. Bo magnetyczna pustka to nie brak emocji, to brak potrzeby. A to dla kobiecego nieświadomego jest najbardziej brutalnym sygnałem wartości. Pomyśl o gwiazdach. One się nie zbliżają, nie składają obietnic, nie szepczą słów. One po prostu istnieją, tak intensywnie, że sama przestrzeń się wokół nich zakrzywia. To jest sekret niewidzialnej siły. Strategiczna nieobecność tworzy większe przyciąganie niż 1000 gestów zainteresowania, ale tu zaczynają się komplikacje, bo ego chce gwarancji. Chce wiedzieć, że jeśli nie zareagujesz teraz, ona o tobie nie zapomni. Krzyczy, że milczenie jest ryzykiem, że czekanie jest niebezpieczne, ale ego nie rozumie jednego. Magnetyzmu nie da się wymusić, na magnetyzm się pozwala. Czy zauważyłeś, że ci, którzy najmniej gonią, wydają się być najbardziej pożądani? Że ten mężczyzna skupiony na swojej pracy, sztuce, misji, przyciąga spojrzenia niczego nie szukając? To dlatego, że on nie znika z wyrachowania. On znika, bo jest cały w sobie. To jest magnetyczna pustka. Nie chodzi o to, by się oddalić. Chodzi o to, by nie musieć się zbliżać. Nie z dumy, lecz z pełni. I kiedy zamieszkujesz ten stan, dzieje się coś osobliwego. Ona zaczyna wypełniać przestrzeń, którą zostawiłeś. Ona szuka, ona testuje, ona wraca. I sama nie wie dlaczego. Ale ty wiesz, bo nie powiedziałeś nie. Ty tylko nie powiedziałeś tak zbyt szybko. Ta przestrzeń ciszy, ten odstęp między bodźcem a reakcją, to miejsce, w którym rodzi się pragnienie. A pragnienie, mój drogi, pragnienie żyje tylko w tajemnicy. Ale tu właśnie wielu upada. Próbują wyreżyserować tę pustkę, udają brak zainteresowania, unikają kontaktu celowo. Czekają na odpowiedni moment, by odpisać. Ale to nie jest magnetyzm, to teatr. A kobiety, zwłaszcza te bardziej intuicyjne, wyczuwają różnicę między autentyczną nieobecnością a manipulacją. Prawdziwa obecność, nawet rzadka, niesie energetyczną sygnaturę, której nie da się podrobić, a prawdziwa nieobecność, gdy pochodzi od mężczyzny w misji, jest odczuwana jak pole grawitacyjne. Chcesz wiedzieć, czy już dotknąłeś tego stanu? Przypomnij sobie, gdy byłeś tak zanurzony w czymś, że nie zauważyłeś upływu czasu. Tak skupiony, tak połączony z tym, co robiłeś, że reszta świata kręciła się jakby bez ciebie. I właśnie wtedy, dokładnie wtedy, pojawiły się wiadomości, zaproszenia. Ona przypadkiem cię zauważyła, bo wszechświat emocjonalny reaguje na energię, która nie prosi. Machiavelli nigdy nie ufał entuzjazmowi, ufał milczeniu, kalkulacji, dystansowi, który ujawnia więcej niż 1000 słów. I może to jest najtrudniejsza lekcja. Ten, kto potrzebuje, przegrywa. Ten, kto jest cały, przyciąga.
Magnetyczna pustka to nie brak pragnienia, to odmowa natychmiastowego poddania się mu. To panowanie nad sobą jako najgroźniejsza broń. A kiedy ona zauważy, że nie walczysz o uwagę, że nie potrzebujesz, aby cię chciała, zacznie zadawać sobie pytanie, dlaczego ten mężczyzna spośród tylu innych nie zgina się pod moją władzą? A to pytanie, ta wątpliwość jest początkiem obsesji. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak często właśnie ci mężczyźni, którzy są najbardziej troskliwi, dostępni, hojni, najbardziej cierpią w miłości? Nie dlatego, że brakuje im uczuć, ale dlatego, że mają w nadmiarze potrzeby. Istnieje ciche cierpienie, które zamieszkuje serce dobrego mężczyzny. On nie rozumie, dlaczego bycie uprzejmym nie wystarcza, dlaczego jego czułe słowa, stałe oddanie, przedwczesna wierność nie rozpalają tego samego ognia, który płonie dla tych, którzy robią tak niewiele. I w ciszy swojego pokoju, po kolejnej niewyjaśnionej nieobecności, szepcze do siebie, co ja robię źle. Odpowiedź jest równie okrutna, co wyzwalająca. Nie robisz nic źle, po prostu robisz za dużo. Większość mężczyzn została od najmłodszych lat uwarunkowana, by wierzyć, że im więcej dadzą, tym bardziej będą kochani. Ale miłość nie działa w oparciu o nagromadzenie. Działa poprzez napięcie, poprzez przestrzeń, poprzez kontrast. Emil Cioran napisał: obsesja na punkcie drugiego człowieka jest jedynie najbardziej zakamuflowaną formą ucieczki od samego siebie. A to, co chciał przez to powiedzieć, być może nawet nieświadomie, to że im bardziej próbujesz połączyć się z kimś, zanim jesteś cały w sobie, tym bardziej oddalasz to, czego pragniesz. Zobacz, dobry mężczyzna próbuje wysiłkiem zrekompensować to, czego nie czuje jako obecność. Wysyła kwiaty, komplementuje, słucha nawet kiedy chce krzyczeć, dostosowuje się, nagina, unieważnia siebie, wszystko w imię uczucia. Ale za każdym z tych gestów kryje się pustka krzycząca w milczeniu. Zauważ mnie, wybierz mnie, nadaj mi sens. I ten krzyk, choć przytłumiony uśmiechem, jest wyczuwalny, bo niesie w sobie zapach niedoboru. Mężczyzna osadzony w sobie natomiast nie daje dlatego, że chce być kochany. Daje, bo się przelewa. Nie oferuje swojej obecności jako waluty wymiennej. Oferuje ją, bo go to nie wyczerpuje. To jest anatomia emocjonalnego niedoboru. Życie wewnętrzne zbudowane na nieustannej próbie bycia wystarczającym w oczach drugiego. To odzwierciedlenie mężczyzny, który utracił odniesienie do samego siebie i zaczął widzieć się tylko w spojrzeniu tej, której pragnie. Ale oto prawda, która boli i być może wyzwala: kobieta nie szuka mężczyzny, który daje najwięcej. Szuka mężczyzny, który najmniej potrzebuje, nie dlatego, że jest zimna lub okrutna, lecz dlatego, że jej nieświadomość instynktownie rozpoznaje wartość mężczyzny, który jest cały bez niej i odrzuca go z tą samą siłą, gdy czuje, że on potrzebuje jej, aby czuć się kimś. To odrzucenie nie jest racjonalne, jest neurologiczne, jest ewolucyjne. To jej mózg ancestralny mówi: to nie jest port, to rozbitek. Możesz być inteligentny, uprzejmy, zabawny, atrakcyjny, Ale jeśli twoja energia wibruje niedoborem, ona nie poczuje pożądania. Poczuje litość, a litość jest grobem pożądania. Dlatego mężczyzna osadzony w sobie, nawet bez tylu atrybutów, wywołuje magnetyzm, którego nie da się wytłumaczyć. Wchodzi w przestrzeń i nikogo nie próbuje zadowolić. Nie szuka rozmowy, nie wymusza więzi, ale jego obecność, gęsta i cicha, reorganizuje wszystko wokół. Mówi niewiele, ale gdy mówi, jest słuchany. Nie dlatego, że jego głos jest głośniejszy, ale dlatego, że jego energia jest pełna. On nie istnieje dzięki spojrzeniom, nie błaga o odpowiedź, nie żyje w rytmie jej następnego ruchu. I to ją niepokoi, bo nagle staje przed mężczyzną, którego nie trzeba ratować. Mężczyzną, który, jeśli ona odejdzie, nadal pozostanie światem, kompletnym, autonomicznym, magnetycznym. To w tym kontraście rodzi się pożądanie, nie w nadmiarze ofiarowania, lecz w nieobecności niedoboru. Rozumiesz teraz, dlaczego tylu dobrych mężczyzn zostaje zapomnianych? Nie dlatego, że coś jest nie tak z ich dobrocią, ale dlatego, że jest ona nasiąknięta rozpaczą. I rozumiesz teraz, dlaczego ci osadzeni w sobie są uwielbiani? Nie dlatego, że są obojętni, ale dlatego, że ich miłość nie jest prośbą. Jest ofiarą złożoną z obecności, a nie z głodu. Klucz przemiany nie polega na tym, by stać się kimś zimnym, lecz kimś wystarczającym, nie w jej spojrzeniu, ale w lustrze własnej ciszy. Musisz przestać żebrać o uwagę w zamian za uczucie i zacząć żyć jak ktoś, kto niczego światu nie jest winien, a mimo to wzbogaca go swoją obecnością. To jest ten punkt, w którym mężczyzna przestaje być dobry i staje się cały. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie mają tak cichą władzę, że nawet gdy milczą, wszyscy ich słuchają? Dlaczego pewni mężczyźni, nawet bez wysiłku, zdają się kierować uwagą całego pomieszczenia, podczas gdy inni, choćby krzyczeli, pozostają niewidzialni? Odpowiedź tkwi w czymś, czego nie da się kupić ani nauczyć głośno. Leży w sekrecie, w kodzie, w mrocznej metodzie, w rodzaju subtelnej siły, której Machiavelli nigdy nie odważył się nazwać wprost w księciu, ale która sączy się między wierszami każdej strony. Ta władza nie opiera się na narzucaniu, nie potrzebuje gróźb, nie wymaga masek, jest przede wszystkim ostrą percepcją ludzkiej natury. Machiavelli, przez wieki znienawidzony i czytany po kryjomu przez tych, którzy rządzili królestwami i sercami, rozumiał prawdę nie do przyjęcia dla moralistów. Pozór cnoty jest bardziej użyteczny niż cnota prawdziwa. A jeśli to zdanie cię niepokoi, to znaczy, że wciąż tkwisz w przekonaniu, iż bycie dobrym wystarczy. Ale świat, zwłaszcza ten niewidzialny świat pożądania i wpływu, nie jest rządzony dobrocią. Rządzony jest percepcją wartości, a percepcja, mój przyjacielu, jest podatna na manipulacje.
Ale tylko do pewnego punktu. Sekretny kod Machiavellego nie polega na manipulowaniu innymi kłamstwem. Chodzi o panowanie nad sobą z jasnością, o bycie tak spójnym, tak osadzonym, tak strategicznie ustawionym, że sama twoja obecność zmusza innych do przestrojenia swoich zachowań. Ale uwaga, tu kryje się niebezpieczeństwo. Manipulator pragnie kontroli, strateg szuka niewidzialnego dowodzenia. Manipulator wymusza sytuację, strateg kształtuje je milczeniem i nieobecnością. To właśnie jest prawdziwe nauczanie machiawelistyczne w polu atrakcyjności i wartości. Ten, kto działa za dużo, ujawnia słabość. Ten, kto potrafi czekać, narzuca obecność. Pamiętasz tę rozmowę, w której tak bardzo chciałeś się przypodobać, że zgubiłeś sens tego, co naprawdę chciałeś powiedzieć? Albo tamten moment, gdy ustąpiłeś tylko po to, by uniknąć dyskomfortu, a potem odkryłeś, że robiąc to straciłeś kawałek siebie? Właśnie tak. To są małe pakty, które zawieramy ze słabością i Machiavelli, gdyby stał obok ciebie, powiedziałby z cynicznym uśmiechem: zło należy uczynić od razu, dobro stopniowo by mogło być skosztowane, innymi słowy, przestań ustępować w sposób słaby i rozproszony. Zacznij działać z intencją i precyzją. Prawdziwa władza nie polega na mówieniu, polega na wiedzy, kiedy należy zamilknąć, na nieodpisaniu natychmiast na wiadomość, na nietłumaczeniu tego, o co nikt nie pytał, na nieusprawiedliwianiu się za każdym razem, gdy twoja obecność wywołuje dyskomfort. Mężczyzna, który sprawuje władzę, nie wyglądając na manipulatora, nie musi dowodzić swojej wartości. On jest czytany, interpretowany, dostrzegany. I właśnie dlatego, że nie próbuje przekonywać, przekonuje. Zobacz, wielcy strategowie historii, od Cezara po Sun Tzu, od Napoleona po Junga, wiedzieli o tym. Najgroźniejszy wróg to nie ten, który atakuje, to ten, który czeka, to ten, który obserwuje, to ten, którego chaos nie porusza, bo sam jest chaosem przebranym za spokój. I oto jeden z najciemniejszych sekretów. Jeśli chcesz przyciągać, nie bądź przewidywalny. Jeśli chcesz dowodzić, nie bądź oczywisty. Jeśli chcesz być głęboko pożądany, nigdy nie oddawaj się w całości od razu. Zatrzymaj coś, zawsze. Tajemnica jest paliwem pożądania, a dwuznaczność jest najbardziej odurzającym perfumem władzy. Kobieta, która cię pragnie, nie pragnie tego, co pokazujesz. Pragnie tego, czego nie ujawniłeś, tego, co pozostaje ukryte, tego, czego jeszcze nie zdołała rozszyfrować. Manipulator próbuje wyglądać na tajemniczego. Mężczyzna żyjący według kodu po prostu nim jest, bo nie boi się być źle odczytany, nie boi się wydawać zdystansowany, nie boi się być niezrozumiany, bo wie, że właściwe milczenie w odpowiednim momencie znaczy więcej niż 1000 dowodów miłości. A więc nie chodzi o to, by być fałszywym. Chodzi o to, by być niedotykalnym. Niedotykalnym emocjonalnie, niedotykalnym energetycznie, niedotykalnym w swojej pewności. Nie musisz zamykać się na świat. Musisz jedynie chronić się przed kompulsją oddawania siebie przed czasem.
Bądź jak twierdza, której bramy otwierają się nie z niepokoju, lecz według kryterium. I wtedy, bo dopiero wtedy, ona poczuje, że stoi przed kimś, kogo nie można zmanipulować, kto nie odpowiada na gry, kto sam w sobie jest nie do rozszyfrowania. I w tym momencie przestanie pragnąć twojej czułości, a zacznie pragnąć twojej zagadki. Istnieje moment w drodze mężczyzny, w którym coś zmienia się radykalnie. Nie dzieje się to wtedy, gdy zaczyna więcej czytać, ani wtedy, gdy wreszcie rozumie kobiety. Dzieje się to wtedy, gdy porzuca próbę bycia pożądanym i zaczyna w ciszy stawać się centrum, wokół którego inni zaczynają krążyć. To jest transmutacja ja pragnącego. Chwila, w której przestajesz gonić i zaczynasz iść tak stabilnie w swoim własnym osiowym ruchu, że świat reorganizuje się wokół ciebie. Ale ta przemiana boli, bo przed nią zawsze przychodzi załamanie. Nadchodzi chwila, w której patrzysz sobie w oczy i rozumiesz: wszystko, co robiłem do tej pory, było tańcem wokół mojej własnej potrzeby. Pamiętasz wszystkie wiadomości, które wysłałeś tylko po to, by zostać zauważonym? Wszystkie plany dostosowane wyłącznie po to, by przypadkiem się natknąć? Wszystkie zdania wypowiedziane nie z prawdy, lecz z taktyki? To jest anatomia ja pragnącego. Mężczyzna rozczłonkowany, którego ruchy wyznacza pole grawitacyjne, które nie należy do niego. Stałeś się satelitą innej planety. I im bardziej krążyłeś wokół niej, tym mniej miałeś własnego światła. Prawda jest niewygodna, ale konieczna. Dopóki pragniesz być pożądanym, nigdy nie będziesz nieodparty, bo prawdziwy magnetyzm rodzi się z paradoksu. On nie chce być pożądany. On chce być cały, a sama pełnia rodzi przyciąganie. Pomyśl o chwilach, w których byłeś całkowicie pochłonięty tym, co kochasz, w środku projektu, na treningu, w ciszy, całkowicie zanurzony w chwili obecnej. Telefon dzwonił, a ty go ignorowałeś. Powiadomienia przychodziły, a ty się im nie kłaniałeś. I właśnie w te dni ona znowu się pojawiała, spojrzenia cię śledziły, pojawiały się okazje. To nie jest mistycyzm, to częstotliwość energetyczna. To twoje ciało mówiące do wszechświata nie potrzebuje nikogo, aby istnieć. A wszechświat, włączając w to kobiecość, odpowiada na to czystym przyciąganiem. To, co się zmienia, nie jest tym, co robisz, lecz miejscem wewnętrznym, z którego to robisz. Nie patrzysz, bo chcesz być zauważony, patrzysz, bo jesteś obecnością. Nie dotykasz, bo pragniesz aprobaty. Dotykasz, bo się przelewasz. Nie odpowiadasz szybko, bo boisz się ją stracić. Odpowiadasz, kiedy chcesz, bo nie masz nic do udowodnienia. To jest prawdziwa alchemia pragnienia. Przekształcić głód w obfitość, przekształcić niedostatek w obecność, przekształcić muszę być kochany w jestem niepodważalny. I od tego momentu coś zmienia się w rzeczywistości. Ona zaczyna szukać, zastanawiać się, wysyłać sygnały. Czuje, że coś w tobie nie jest już dostępne jak wcześniej. I to właśnie to coś, ten nowy ty, ją magnetyzuje.
Stajesz się mężczyzną, który nie goni, ale tym, za którym nieuchronnie się podąża, centrum grawitacyjnym jej rzeczywistości. Ale uwaga, to nie czyni z ciebie manipulatora. Ty nie grasz, ty po prostu przestałeś zdradzać samego siebie. Nie modelujesz już słów tak, by pasowały do cudzych pragnień. Mówisz jasno. Nie zachowujesz się już jak społeczny kameleon. Zajmujesz przestrzeń jak ktoś, kto ma pełne prawo tam być. Nie musisz być arogancki. Arogancja jest maską niepewnych. Musisz być spokojny, stabilny, niezachwiany, jak góra, jak coś, czego nikt nie porusza, tylko kontempluje. To jest ostateczna transmutacja. Od mężczyzny, który prosił o uwagę, do mężczyzny, który sam sobie wystarcza. A co w tym najbardziej paradoksalne? W chwili, gdy już nie musisz być pożądany, to właśnie w tej chwili stajesz się absolutnie nieodparty. Rozpocząłeś tę drogę jako ktoś, kto poszukuje zakazanego sekretu. Teraz jednak rozumiesz, że prawdziwy sekret nigdy nie polegał na zdobyciu kobiety. Polegał na odzyskaniu samego siebie. Niccolò Machiavelli prawdopodobnie pisał dla książąt, jednak współcześnie korony są niewidzialne i należą wyłącznie do tych, którzy panują nad własną ciszą. Zrozumiałem to naprawdę pewnej nocy, kiedy zostałem zignorowany przez osobę, która kilka dni wcześniej twierdziła, że odczuwa brak mojej obecności. Siedziałem i patrzyłem w ekran telefonu, czekając na odpowiedź, która nie nadeszła. W tej pustce uświadomiłem sobie, że jej milczenie sprawiało mi ból, ponieważ moje własne milczenie nigdy nie istniało. Dziękuję, że przeszedłeś tę drogę razem ze mną do samego końca. Jeżeli dotarłeś do finału, nie poszukujesz technik i sztuczek. Poszukujesz prawdziwej przemiany. Ach, i zanim wyjdziesz, kliknij w link w opisie lub w pierwszy przypięty komentarz, aby zrozumieć, jak działa ten proces, który wyciąga tysiące ludzi z trybu automatycznego i pomaga zbudować życie bardziej spójne z twoimi wartościami i tym, kim chcesz się stać. Jeżeli ten film przewrócił cię na drugą stronę, doskonale. Taki właśnie był zamiar. Teraz zrób tak. Zasubskrybuj kanał, ponieważ następna idea zaskoczy cię w chwili, w której najmniej się tego spodziewasz, tak jak ona. Zostaw polubienie nie z grzeczności, lecz po to, aby pokazać algorytmowi, że wciąż cenisz treści z duszą. I napisz w komentarzu: ten, kto przyciąga, nie tłumaczy. To nasz tajny kod. Być może odpowiem kolejnym szeptem. A co z filmami, które właśnie widzisz na ekranie? Spójrz. Jeden z nich jest nieszkodliwy. Drugi może poruszyć to, co przez lata próbowałeś ukryć. Wybieraj z odpowiedzialnością.